Witam kochani w sobotę, wreszcie się odrobiłam, wylazłam z chałupy. Wreszcie wszystkie ubrania zimowe pochowałam, buty. I gdzie idziemy, Niunia? Na spacerek, tak? Na spacerek idziemy, tak. A powiedz, co zrobiłaś? Motylka zjadłaś. Ty ciapo jedna. I czeka, żeby ją wypuścić. Zeżarła motyla. Nie wolno, żeby coś latało u mnie na podwórku. Patrzcie, jak mi pięknie zakwitły kwiaty. O! Jutro u mnie poświęcenie pól. Także czekajcie, czekajcie, coś wam pokażę, jak będzie. A teraz idę zobaczyć, co w trawie piszczy na warzywniaku. Ziemniaczki już mam bardzo ładne. Zobaczcie, jakie mam piękne ziemniaczki. Tfu, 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 nie urzeknijcie. Bardzo ładne ziemniaczki mam. Ogórki zarosły, a jeszcze nie poschodziły. Powiem wam, że chwast tak idzie, że szok. Pietruszeczka, wszystko mi koper. Po prostu powiem wam, że za czym mi to pójdzie, co nagram, to tyle to trwa, że tracę cierpliwość, żeby nagrywać. Pomidorów już trochę mam opalikowanych, ale palików mi brakło. Nie wiem, kiedy mój chłop zacznie kontynuować. I warzywa są bardzo ładne. Nawet maliny, powiem wam, że mają tyle owocu, że jeżeli się faktycznie one zawiążą, no to multum mają owocu. Będzie malinek dużo. Niunia, chodź, wracamy! Niunia w ziemniakach. Chodź! Nie wolno jej po warzywach, bo przecież mi pogniecie wszystko. No tak, patrzcie, jakie mam pomidorki ładne. O, bardzo ładne. Cukinia po przymrozkach odbiła się. I agrestu. Zobaczcie, ile mam agrestu. O, super. A winogron powoli się odbija po przymrozkach. No i już wróciłyśmy na podwórko. Nie kwiatek? Na podwórkośmy wróciły, tak. Moje lawendowe poletko czy rabata. Pięknie mi się te lawendy rozsiały i jak je ścinam do zera, to zobaczcie, jak one fajnie rosną mi. Także w tym roku naprawdę przez ten deszcz to takie wszystko bujne, soczyście zielone jest. Super to wygląda. A z kwiatów powiem wam, że przez jakiś czas sadziłam tylko i wyłącznie surfinię. Później przerzuciłam się na pelargonię, bo z tymi surfiniami jak jest rok mokry, deszcze przechodzą, no to jest różnie. Surfinia nie lubi deszczu, więc sadziłam tylko pelargonię. A teraz zrobiłam miszmasz. Tutaj akurat jest pod chmurką, więc są tylko i wyłącznie pelargonie. 3.
A w skrzynkach, gdzie są pod dachem, jest duecik, czyli pelargonia i surfinia. Tak w czterech skrzynkach mam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I moja róża, to co roku pokazuję, ta fioletowa. Powiem Wam, że ma mega dużo pąków, ale już widzę, że ją chyba plamistość. Już od 2 lat ją łapie plamistość. A powiem Wam, że jak raz złapie różę plamistość, to ona już co roku powraca ta choroba. To jest ciężka choroba do zwalczenia i pryskam, i mimo wszystko ta plamistość jest, powraca, nie wiem. Muszę ją spryskać. Także, kochani, miłego dzionka Wam życzę, bo jest piękna pogoda. Niunia, chodź no, pokaż no się wszystkim. Ojej, tak, tak, ty jak się pokazujesz, to co chcesz? Co ty chcesz? Tak, żeby cię drapać, no właśnie. I niańczyć, i niańczyć, moje śliczne.